Witam Cię z pięknej Hiszpanii i zapraszam na dzisiejszą poranną praktykę jogi. Zaczniemy od krótkiej medytacji, więc kiedy będziesz gotowa lub gotów, pomalutku zamknij swoje oczy i odłóż jedną rękę na klatce piersiowej, a drugą na brzuchu. Weź powolutku głęboki, długi wdech do swojego brzucha i długi, spokojny wydech. Zaobserwuj, co się dzisiaj dzieje w Twoim ciele. I pomalutku wyciągnij dłonie w górę, spleć ze sobą palce i wywiń wnętrza dłoni w stronę sufitu, w stronę nieba. Pochyl się w prawą stronę, wydłużając cały lewy bok ciała. Z wdechem wróć do centrum i z wydechem pochyl się do lewego boku. I z wdechem wróć do centrum. Wydech, rozpleć dłonie i odłóż prawą dłoń na macie. Wyciągnij cały lewy bok ciała. Jeśli chcesz, spójrz się na lewą dłoń. Wdech, wróć do centrum i wydech, opadnij do lewego boku. Lewa dłoń na macie, prawa dłoń aktywnie wyciąga prawy bok ciała do góry. Wdech, wróć do centrum. Dłonie w górze, barki w dole i zacznij kręcić kółeczka swoimi nadgarstkami. Z wydechem opadnij w dół, odłóż dłonie na podłodze. Wydłuż kręgosłup, głowa luźno między ramionami. Z wdechem pomalutku odpychając się dłońmi, unosimy tułów do góry i przechodzimy od razu do klęku podpartego. Upewnij się, że Twoje dłonie są pod ramionami, a kolana pod biodrami. Z wdechem unieś głowę do góry, z wydechem pozycja kota, zaokrąglone plecy. Z wdechem wracamy do góry, ciągnij kość ogonową i głowę w stronę nieba, sufitu, z wydechem zaokrąglij plecy. Kilka powtórzeń w swoim tempie. Jeśli chcesz, dodaj okrężne ruchy, nasz kręgosłup bardzo to lubi. Mięciutko poruszaj się tak, jak czujesz, tak jak tego dzisiaj potrzebujesz. Możesz zmienić kierunek, wykonać duże koła w drugą stronę.
I z kolejnym wdechem unosimy prawą dłoń w górę. Z wydechem przeplatamy ją pod lewym ramieniem i odkładamy jak najdalej z lewej strony. Lewa dłoń może być albo przy twarzy, albo odłożona za plecami na naszym prawym udzie. Oddychaj. Z wdechem wróć lewą dłonią na matę, odepchnij się od niej i odłóż prawą dłoń pod barkiem. Kolejny wdech, unieś lewą dłoń w górę. Spójrz się za lewą dłonią i z wydechem przepleć ją pod prawym ramieniem. Odłóż cały lewy bark na macie, a prawą dłoń możesz odłożyć albo na macie, albo na swoim lewym udzie. Oddychaj, nie wstrzymuj tutaj oddechu. Z wdechem wracamy prawą dłonią na matę i podwijamy palce stóp. Z wydechem przechodzimy do psa z głową w dół. Być może musisz tutaj dostosować odległość. Nogi mogą być ugięte i uginaj na zmianę raz lewą, raz prawą nogę. Rozruszaj tylne taśmy swoich ud. Pamiętaj, by trzymać tutaj barki daleko od uszu. I na zmianę przyciągamy raz lewą, raz prawą piętę do maty. Oddychaj. Wdech, przenieś ciężar ciała do przodu, do pozycji deski. Z wydechem ugnij kolana i wróć do pozycji psa z głową w dół. Wdech, wracamy do pozycji deski. Wydech, opuszczamy kolana i wracamy do pozycji psa z głową w dół. Zrobimy tutaj kilka powtórzeń, płyń w zgodzie ze swoim oddechem. Wdech do przodu i wydech do tyłu. Ostatni wdech i z wydechem opadnij kolanami w dół. Pośladki napięte, przechodzimy do pozycji dziecka. Głowa luźno między ramionami, możesz rozszerzyć kolana, opaść troszkę niżej i przejdź na palce dłoni. Z wydechem przejdź do prawego boku maty i wydłuż cały lewy bok ciała. Spokojny wdech i wydech, możesz lewą dłoń odłożyć na prawej. I z wdechem wróć do centrum, a z wydechem przejdź dłońmi do lewego boku maty. Możesz od razu odłożyć prawą dłoń na lewej i poczuj, jak cały prawy bok ciała się wydłuża.
I wdech, wracamy do centrum. Spokojny wydech. I pomalutku unosimy tułów do góry do pozycji krowy, spoglądamy w stronę sufitu i wydech, unieś pośladki do góry w pozycji psa z głową w dół. Wdech, opadamy kolanami w dół, pozycja krowy, wydech, pozycja dziecka. Wdech, ponownie wracamy do pozycji psa z głową w dół, spokojny wydech. I wdech, wracamy do pozycji krowy z wydechem do pozycji dziecka. Wydech w pozycji psa z głową w dół, wdech w pozycji krowy i wydech w pozycji dziecka. Z wdechem podwiń palce stóp, unieś pośladki do góry już ostatni raz i wydech. Wdech, unieś prawą stopę w górę i wydech, odłóż ją pomiędzy dłońmi. Z wdechem unosimy dłonie i tułów do góry, a z wydechem uginamy ręce w łokciach. Wdech, dłonie w górę i wydech, ugnij ręce w łokciach, ściągnij łopatki. Wdech, dłonie w górę, wydech, ściągamy łopatki. I z kolejnym wydechem odłóż dłonie na macie, wracamy do psa z głową w dół. Wdech, pozycja deski i wydech, przyciągnij klatkę piersiową do maty, z wdechem unieś ją do góry. Wydech, opadnij klatką piersiową w dół, podwiń palce stóp, przejdź do pozycji psa z głową w dół. Wdech, unieś lewą stopę w górę i z wydechem odłóż ją między dłońmi. Wdech, unosimy dłonie do góry i wydech, ugnij ręce w łokciach. Wdech, dłonie do góry, wydech, otwieramy klatkę piersiową. Wdech w górę i wydech w dół. Ostatni raz wdech w górę, wydech w dół i wdech w górę, wydech, odłóż dłonie na macie. Wracamy do pozycji psa z głową w dół. Z wdechem fala do przodu, przechodzimy do pozycji deski, z wydechem uginamy kolana, przechodzimy do psa z głową w dół. Wdech, ponownie wracamy do deski, wydech, pies z głową w dół. Ostatni raz wdech, pozycja deski, wydech, pies z głową w dół, ugnij kolana, spójrz przed siebie i kilkoma kroczkami przejdź na początek maty. Pozostań w skłonie, nogi mogą być ugięte, przytulamy brzuch do naszych ud, złap się za przeciwległe łokcie i pobujaj się na boki. Puść luźno kręgosłup, luźno głowę i odpuść. Odłóż prawą dłoń na macie, ugnij lewą nogę w kolanie i z wdechem unieś lewą dłoń w górę, spójrz się za lewą dłonią. Doprostowuj prawą nogę i z wydechem odłóż lewą dłoń na macie, ugnij prawą nogę w kolanie i z wdechem unieś prawą dłoń w górę, w stronę sufitu bądź w stronę nieba, spójrz się za prawą dłonią.
Oddychaj, wydech, odłóż prawą dłoń na macie i z wdechem cały czas utrzymując kontakt dłoni z ciałem unieś się pomalutku do góry. Na samym końcu unieś dłonie w górę i z wydechem opuść dłonie w dół, skłon do dołu. Wdech, wyprostuj plecy w półskłonie i wydech, opadnij do dołu. Z wdechem odłóż prawą stopę na macie, odłóż prawe kolano i wierzch stopy na macie. Unieś dłonie w górę i tułów w górę. I wydech, opadnij dłońmi na matę, unieś prawe kolano w górę i z wdechem unieś lewą dłoń w stronę nieba, w stronę sufitu. Wydech, odłóż ją z powrotem na macie. Odłóż lewą stopę do psa z głową w dół. I wdech. Przechodzimy do psa z głową w górę. Odłóż wierzchy stóp na macie. Wydech. Pies z głową w dół. Wdech, unieś prawą stopę w górę, odłóż ją między dłońmi, kolano na macie. Wdech, unieś się do góry, wydech, opadnij dłońmi na matę. Z wdechem unieś lewe kolano w górę i prawą dłoń w stronę nieba. Wydech, odłóż prawą dłoń na macie i wróć do pozycji psa z głową w dół. Z wdechem pozycja psa z głową w górę. I wydech, pies z głową w dół. Ugnij oba kolana i kilkoma kroczkami przejdź na początek maty, pozostań w skłonie i z wdechem pomalutku unieś się do góry. Spokojny wydech i z kolejnym wdechem unieś dłonie w górę, złącz je ze sobą na wydechu, przyciągnij na wysokość serca. Wdech, ponownie dłonie w górę i z wydechem pomalutku opuszczamy pośladki w stronę maty, wyprostowany kręgosłup, kość ogonowa delikatnie podwinięta. Na wydechu odłóż prawą stopę na końcu maty, pozycja wojownika drugiego. Prawa stopa jest ułożona równolegle do krótszej części maty, lewe kolano jest nad kostką. Z wdechem przechodzimy do pozycji wojownika pierwszego, kierując się w stronę przodu maty. Kolejny wdech, unieś kolano w górę i odłóż prawą stopę na macie. Wdech, dłonie w górę i wydech. Wracamy do naszego krzesła. Pamiętaj tutaj, by podwijać kość ogonową. I wdech, odłóż lewą stopę na końcu maty. Przechodzimy do wojownika drugiego. Patrzymy się za prawą dłonią. Lewa stopa równolegle do krótszej części maty.
I wdech, wojownik pierwszy. Spokojny wydech. Z kolejnym wdechem przenieś ciężar ciała na prawą nogę i unieś od razu lewe kolano w górę, a następnie odłóż je na macie. Wdech, obie dłonie w stronę sufitu. Wydech, opadnij w dół w skłonie. Z wdechem wyprostuj kręgosłup, z wydechem ponownie opadnij w dół i przejdź obiema stopami do tyłu, wracając do psa z głową w dół. Wdech, przenieś ciężar ciała do przodu w pozycji deski. Wydech, wróć do psa z głową w dół. Wdech, pozycja deski. I wydech, pies z głową w dół. Wdech, pozycja deski i z wydechem opadnij. Pośladkami na pięty unieś tułów. Siadamy sobie na naszych piętach. Z wdechem unieś obie dłonie w górę, a z wydechem spleć je za plecami, ściągnij łopatki i spójrz do góry. Wydech, opadnij w dół. Wdech, wróć tułowiem w górę. Z wydechem opadnij do dołu i z wdechem wróć do góry. Wydech w dół. I wdech ostatni raz w górę. Rozpleć dłonie i odłóż jedną dłoń na brzuchu, drugą na klatce piersiowej i weź kilka spokojnych oddechów. Zaobserwuj, jak się czuje twoje ciało, jak ty się czujesz. I zaproś teraz do swojego dnia to, czego dzisiaj potrzebujesz. Z wdechem unieś obie dłonie w górę, złącz je ze sobą i z wydechem przyciągnij do klatki piersiowej. Z wdechem ponownie unieś dłonie w górę. Na wydechu przyciągnij je do klatki piersiowej, przyciągnij brodę do klatki piersiowej i podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę. Dziękuję Ci bardzo i koniecznie daj znać w komentarzu, jak się czujesz, jak Ci się podobało i jakich praktyk potrzebujesz. Zachęcam również do subskrybowania kanału, żeby żadna praktyka Ci nie umknęła. Dziękuję i życzę Ci cudownego dnia.